Elon Musk zbombardował Polskę. Tak ostro o Zełenskim jeszcze nie było. Tusk zwrócił się do Kaczyńskiego. A na koniec żałosne zachowanie Borysa Budki. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Zanim zaczniemy, chciałbym Wam polecić nasz kanał Bądź na Bieżąco Ekstra, gdzie ostatnio wznowiliśmy serię podcastów. Jest już pierwszy z naszych podcastów z Anią. Trump zagroził Zełenskiemu. Mniej więcej jest mowa o tym, o czym dzisiaj będzie ten szczególny tytułowy news, no ale tam zrobiliśmy o tym cały podcast, także jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o tym, no to zapraszam serdecznie na kanał Bądź na Bieżąco Ekstra. Tu macie mały fragment. Na świecie zapanował chaos, degrengolada i nieporozumienie na najwyższych szczeblach. Okazuje się, że w imieniu Ukrainy wypowiada się Donald Trump z Władimirem Putinem, a Zełenski ma mało do gadania.
Sąd wie
I to są sprawy dla wielu oczywiste, ale nie wszyscy to zrozumieli. Ja się nazywam Maciej Podstawka, a ze mną jest Ania. Witam serdecznie, za nami jest Ławrow i jacyś Arabowie.
Boże, myślałam, że to Komorowski.
To jest odpowiednik Sikorskiego, ale w Rosji. I Sikorski generalnie trochę pozuje na takiego Ławrowa. On zawsze chciał być takim Ławrowem, takim starym sowieckim, <laughs> takim postsowieckim politykiem, który sobie jara szluga i prowadzi politykę przy wódeczce za zamkniętymi drzwiami.
Jak Trzaskowski Trumpem. On chciał, ale mu żona nie pozwala.
On się wychował w takich warunkach politycznych i widać, że to mu weszło w krew, ale niestety teraz idziemy trochę bardziej w kierunku zachodu, więc mu nie wypada. Ale w dalszym ciągu no, stara się być takim twardym gościem, nie? No i teraz się okazało, że delegacja z Rosji przyleciała do Arabii Saudyjskiej na rozmowy z delegacją USA. Z samolotu wysiadają szef MSZ Ławrow i doradca Putina. Na rozmowach nie będzie żadnego europejskiego polityka ani przedstawiciela Ukrainy, co zszokowało wszystkich liderów Unii Europejskiej. Myślicie, że coś z tego będzie? Pisze Ekonomat. Myślisz, że coś z tego będzie?
To znaczy, no na pewno będzie z tego więcej niż, jak to trochę słusznie powiedział Donald Trump, przez 3 lata nie zrobiono nic w tym kierunku, więc pewnie coś z tego wyjdzie. A zauważyłam, że jedynym krajem, któremu zależy na Ukrainie, to jest Rosja. Zrobili sobie spotkanie w Paryżu i też nie zaprosili Ukraińców, żadnych, ani ministrów, ani Zełenskiego, ani nikogo innego. Nikt z Ukrainy nie brał udziału w europejskiej debacie o Ukrainie. Nikt z Ukrainy nie brał udziału w rosyjsko-amerykańskiej debacie o Ukrainie, bo wszyscy mają ich w dupie.
A w opisie standardowo link do całego odcinka. Zapraszam Was bardzo serdecznie, żebyście subskrybowali Bądź na Bieżąco Ekstra, no bo tych podcastów będzie wchodziło teraz trochę więcej. Dzięki serdeczne, a teraz lećmy z pierwszym tematem.
Informuję.
Ale jak to Agencja Kosmiczna nie powiadomiła dobrze? Znaczy wiedziała, a nie powiedziała?
Sprawdziliśmy to bardzo, wysłała na mail, który jest od pół roku nieaktualny.
Nie, nie. Naprawdę?
No tak, tak.
Prezes Polskiej Agencji Kosmicznej Grzegorz Wrochna został wezwany w trybie pilnym do resortu rozwoju i technologii, aby wyjaśnić incydent z rakietą Falcon 9 firmy SpaceX. Elementy rakiety spaliły się nad Polską, a część rakiety spadła w Komornikach niedaleko Poznania. Jak podało Polskie Radio, mogły ucierpieć inwestycje deweloperskie. Minister Rozwoju i Technologii Krzysztof Paszyk zobowiązał Polsce do natychmiastowej weryfikacji i zmiany procedur powiadamiania w związku z nieprawidłowościami w procesie informowania o niekontrolowanym wejściu rakiety w atmosferę. Ministerstwo zaznaczyło, że informacje nie odzwierciedlały oceny sytuacji wynikającej z przesłanych raportów i mogły wprowadzić opinię publiczną w błąd. Na niebie nad Polską pojawiły się spalające się w atmosferze szczątki drugiego stopnia rakiety Falcon, wystrzelonej 1 lutego z Kalifornii. Na terenie jednej z hurtowni w Komornikach znaleziono niezidentyfikowany obiekt przypominający zbiornik. Później policja poinformowała o znalezieniu drugiego identycznego zbiornika w lesie w miejscowości Wiry. Szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz przyznał, że wystąpił problem komunikacyjny z Polską Agencją Kosmiczną, która wysłała wiadomość na nieaktualny adres e-mail. Rzeczniczka Polsy Agnieszka Gapys twierdzi, że agencja ostrzegała rząd, wysyłając raport do odpowiednich ministerstw i służb, jednak rzecznik MON Janusz Sejmej zaprzeczył otrzymaniu takiego ostrzeżenia.
Nie. Naprawdę?
No tak, tak.
No widzicie, jakie to życie bywa zaskakujące. Tym razem oprócz rosyjskich i ukraińskich rakiet rozbijają się u nas też amerykańskie rakiety. Czy politycy będą teraz grzmieć o artykule 5 i ruszeniu na wojnę ze Stanami Zjednoczonymi? A może powinniśmy już oficjalnie przebranżowić Polskę na poligon wojskowy? No bo tak patrząc na kompetencje naszych służb i ministerstw, już lepiej przyjąć taką rolę, bo to może być już za ciężkie dla nich do spieprzenia. Pomyślcie sobie, jakaś misja Falcona 9 wystartowała już jakiś czas temu, a jakimś cudem o zagrożeniu tego, że spadnie na nasze tereny, dowiadujemy się na ostatnią chwilę. A Ministerstwo Obrony Narodowej to jeszcze później, bo dopiero od ludzi dzwoniących do nich, którzy sami widzą, że coś niepokojącego dzieje się na ich niebie i nie mają pojęcia co. Wytłumaczcie mi, dlaczego jakimś cudem kraje takie jak Niemcy były przygotowane na potencjalny fallout, a nasz minister obrony narodowej wprost mówi, że jego wojsko nic nie wiedziało, ponieważ Polska Agencja Kosmiczna nie potrafiła wysłać mu maila. Może mail poszedł do nie wiem, Rady Bezpieczeństwa Narodowego powołanej przez prezydenta Warszawy. Przecież w końcu ostatnio było głośno o tej szopce, jaką urządził sobie Trzaskowski, który zwołał wojskowych na jakąś Radę do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego, czy jakąś szopkę, która miała to imitować, z nimi rzekomo dyskutował, gdzie widać było, że każdy czuje się dość niezręcznie, no bo przecież to jest samorządowiec, to jest prezydent jednego konkretnego miasta i on powinien zarządzać tym miastem, a nie obroną narodową. No, ale w każdym razie może przez to mail doszedł gdzieś indziej, może to do Trzaskowskiego, bo to on teraz jest odpowiedzialny za wszystko. Warto to sprawdzić, a tak serio to co oni telefonów nie umieją już obsłużyć? Tyle śmialiśmy się z tych wielce zapowiadanych szkoleń z cyfryzacji organizowanych przez Google'a za 20 zł na osobę, a tu okazuje się, że one faktycznie mogłyby się nam naprawdę bardzo przydać. A i według MSWiA niedługo może się pojawić kolejna rakieta. Znaczy może, bo nie wiedzą na pewno. Nie wiadomo, czy dostali maila, czy co, czy spadnie komuś na głowę. No istnieje jakieś ryzyko. Oczekujcie bardzo precyzyjnych odpowiedzi od naszych ekspertów, bo jak spadnie wam na łeb, to Kosiniak na pewno się o tym dowie. Szkoda, że z nekrologu. Zapanował chaos, degrengolada i nieporozumienie na najwyższych szczeblach. Okazuje się, że w imieniu Ukrainy wypowiada się Donald Trump z Władimirem Putinem, a Zełenski ma mało do gadania.
Sądy.
I to są sprawy dla wielu oczywiste, ale nie wszyscy to zrozumieli.
Prezydent USA Donald Trump wyraził oburzenie wobec Ukrainy. Podczas wystąpienia w Miami na konferencji Future Investment Institute zorganizowanej przez Arabię Saudyjską stwierdził, że Ukraina złamała umowę dotyczącą metali ziem rzadkich. Według Trumpa porozumienie miało dać Stanom Zjednoczonym 50% udziałów w przychodach z cennych surowców jako rekompensatę za udzieloną pomoc. Wołodymyr Zełenski odrzucił umowę przedstawioną przez stronę amerykańską, zabraniając swoim ministrom jej podpisywania, ponieważ uznał, że nie zabezpieczała interesów Ukrainy. W odpowiedzi Trump ponownie nazwał ukraińskiego prezydenta dyktatorem i oskarżył go o wciągnięcie USA w wojnę, której nie można było wygrać. Trump kpił również, że Zełenski mógłby przyjechać na rozmowy USA i Rosji do Rijadu, ale nie został zaproszony. Metale ziem rzadkich mają strategiczne znaczenie dla gospodarki, szczególnie dla przemysłu motoryzacyjnego, lotniczego i energetycznego. Ukraina posiada duże złoża litu używanego do produkcji baterii. Obecnie większość produkcji tych pierwiastków kontrolują Chiny. Mike Waltz stwierdził, że kwestia surowców jest głównym powodem frustracji w relacjach Waszyngtonu z Kijowem. A zauważyłam, że jedynym krajem, któremu zależy na Ukrainie, to jest Rosja.
Zrobili sobie spotkanie w Paryżu i też nie zaprosili Ukraińców, żadnych, ani ministrów, ani Zełenskiego, ani nikogo innego. Nikt z Ukrainy nie brał udziału w europejskiej debacie o Ukrainie. Nikt z Ukrainy nie brał udziału w rosyjsko-amerykańskiej debacie o Ukrainie, bo wszyscy mają ich w dupie.
Trump po raz kolejny uderza w Zełenskiego, tym razem jeszcze mocniej, wprost nazywając go dyktatorem oraz oskarżając go o zerwanie umowy wymiany surowcowej z USA. Czarne chmury zbierały się już nad prezydentem Ukrainy od dłuższego czasu, spadające poparcie, jak szczątki rakiet w Polsce, pojawiająca się zewsząd opozycja, a także oskarżenia o zdradę stanu. Zełenski z jakiegoś powodu postanowił też rozpocząć polityczną wojnę na kolejnym politycznym froncie, tym razem przepychając się z Donaldem Trumpem w sprawie ustaleń pokojowych. Ukraina nie została zaproszona na rozmowy w Rijadzie, a sam Trump dość mocno gra na odzyskanie pieniędzy wysłanych na Ukrainę, domagając się dostępu do złóż naturalnych znajdujących się na Ukrainie, jak i mówiąc o potencjalnym rozliczeniu wydatków Ukrainy, gdzie Zełenski nie wie, na co poszły pieniądze, a Donald Trump naprawdę bardzo by nie chciał. Co ciekawe, te złoża to zaoferował mu sam Zełenski i teraz Trump w to gra. Wszystko to sprawia, że Zełenskiemu dość mocno pali się grunt pod nogami, patrząc na to, że Ukraina do dziś nie przedstawiła dokładnej listy wydatków oraz tego, co zrobiła z pieniędzmi, natomiast przez całą wojnę wychodziły na wierzch kolejne wały i przekręty ukraińskich oligarchów na zachodniej pomocy. A my finalnie nie wiemy, o jak dużej skali mówimy. Z jakiegoś powodu europejskie władze nie zdają się przejmować tym, czy pomoc finansowa faktycznie trafiała do potrzebujących, czy też do kieszeni jednego czy drugiego barona, którą tak ochoczo przecież wysyłaliśmy Ukrainie, wierząc w to rzekomo, że robimy, że czynimy dobro. Sam Zełenski już długo przed wojną tonął w skandalach korupcyjnych i jednak było pewne, że jego czas się kończy. No ale wtedy z nieba spadła mu wojna i mógł dalej trzymać się przy władzy, odwołując wybory. Teraz jednak, kiedy entuzjazm już nieco opadł, a rozmowy pokojowe nabrały tempa, jego sytuacja wyraźnie się pogarsza, co widać w samym jego zachowaniu. Polecam wam zobaczyć nasz najnowszy odcinek na kanale Ekstra, gdzie dokładniej obgadaliśmy temat rozmów pokojowych, a także napięć na linii Rosja-Ukraina. Link do tego filmu macie oczywiście w opisie. Zachęcam do subskrypcji kanału Bądź na bieżąco Ekstra. A teraz lećmy z kolejnym tematem.
Rzeczywiście nie boimy się Donalda Tuska, a jak ktoś ma problemy ze słuchem, to do laryngologa, drodzy państwo.
Donald Tusk opublikował wpis, w którym ostro skrytykował wypowiedź Karola Nawrockiego podczas spotkania z wyborcami w Legionowie. Premier zwrócił się bezpośrednio do Jarosława Kaczyńskiego, pisząc: Nawrocki oświadczył, że to Europa wywołała wojnę na Ukrainie. Jarosławie, to ostatni moment, aby zmienić kandydata. Chyba że narracja Kremla stała się oficjalną linią PiS. W odpowiedzi Karol Nawrocki stwierdził, że za wojnę na Ukrainie odpowiada postsowiecka Federacja Rosyjska, na której czele stoi pana znajomy z molo w Sopocie. Kandydat PiS oskarżył Tuska. Z Putinem robił pan interesy i resety, a mnie ściga. Elity europejskie i drugoplanowi pomocnicy tych elit, czyli pan, tylko ośmielali Rosję do ataku. Spór zaostrzył się po wtorkowym wystąpieniu Nawrockiego w Legionowie, gdzie nazwał Tuska kamerdynerem elit europejskich, a Trzaskowskiego zastępcą kamerdynera. Prezes IPN twierdził, że Europa ugrzęzła na wiele lat w dotowaniu Federacji Rosyjskiej, co według niego doprowadziło do wojny. W reakcji Rafał Trzaskowski wezwał do powściągliwości, określając sugestie o winie Europy za wojnę jako absolutnie szkodliwe i nieodpowiedzialne. Do dyskusji włączyli się także inni politycy. Agnieszka Pomaska z KO skrytykowała wypowiedzi Nawrockiego, a Tomasz Trela z Nowej Lewicy stwierdził, że kandydat PiS jest pożytecznym idiotą Putina.
Scena polityczna zawrzała po tym, jak Karol Nawrocki w swoim przemówieniu wskazał na krótkowzroczność i głupotę europejskich elit za jedną z głównych przyczyn, które doprowadziły do wybuchu wojny na Ukrainie. Od razu poleciały zarzuty o bycie rosyjskim trolem, pożytecznym idiotą Putina, a sam Donald Tusk domaga się zmiany kandydata, no bo przecież krytyka Unii Europejskiej to oficjalna narracja Kremla i jak tak w ogóle można? No ja wam powiem, że nie wiem do końca, do kogo ma trafiać taka narracja, no bo zauważyć trzeba, że Europa raczej nigdy za bardzo nie podchodziła poważnie do zagrożenia ze strony Putina, a całą wojnę na Ukrainie traktowała bardziej jako show. No to naprawdę nie trzeba być jakoś super wnikliwym politologiem, żeby to zauważyć. No bo jeżeli nie będziemy patrzeć na spontaniczne, płomienne deklaracje ze strony Niemiec i Finlandii, to szybko można zauważyć, że oba kraje zastawiają sobie furtkę na wznowienie relacji gospodarczych z Rosją zaraz po końcu konfliktu. Już teraz mówi się o powrocie do zakupu rosyjskiego gazu albo nawet i zniesieniu sankcji. Tylko w Polsce mamy jakąś awersję do prowadzenia kompetentnej polityki zagranicznej i lubimy palić sobie mosty na lewo i prawo. No ale i tak bawi mnie tutaj to już niemalże religijne uwielbienie do Unii Europejskiej ze strony Donalda Tuska do tego stopnia, że nawet samo zauważenie, że Niemcy zacieśniają swoje relacje gospodarcze z Rosją i budują Nord Stream tuż przed pełnoskalową inwazją Rosji na Ukrainie, pewnie Bardziej zachęciło Rosję do takich ruchów niż zniechęciło sprowadzenie na was oskarżeń o bycie tym rosyjskim trolem. No, jak widać, nie ma już prawdy. Jest tylko narracja.
Jest pan za dyrektywą budynkową. Dlaczego pan nie chce, żeby była jawna ta dyskusja, jak chce na przykład poseł Zajączkowska?
Proszę nie gadać bzdur. Proszę nie gadać bzdur. No właśnie dlatego z wami nie rozmawiam, bo wy nie macie pojęcia o tym, co tu się dzieje.
Właśnie pani poseł Zajączkowska panu to zarzuca.
Dobra, tutaj nie chodzimy.
Ale co pan się...
To nie...
Pan, przepraszam, to jest naprawdę... Pan mi nie będzie mówił, gdzie ja mam chodzić. Proszę się zachowywać akurat.
Jeszcze raz mnie pan pouczy.
Ale co pan tak nerwowy, panie pośle?
No bo nie będę rozmawiał z kimś od Sakiewicza. Chłopie, do Moskwy.
Gdzie pan, jak się pan zachowuje?
Do Moskwy.
Co to ma być w ogóle? Co to jest za zachowanie?
Także na zakończenie bardziej zabawny news, bo polityk przepychający się z dziennikarzem w korytarzu to już jest jakaś forma polskiej tradycji. Jak widać, sposób opatentowany przez Trzaskowskiego na radzenie sobie z krytyką poprzez uciekanie przed dziennikarzami zadającymi pytania stał się już oficjalną praktyką stosowaną przez kolegów partii. No bo przecież jeżeli dyskusja na temat dyrektyw wprowadzanych przez Unię będzie publiczna, to ludziom może się nie spodobać to, co jest ustalane nad naszymi głowami. Tak samo było z paktem migracyjnym. Najpierw Tusk wychodzi i płomiennie zapewnia wszystkich, że będziemy z tego zwolnieni i nie ma o czym dyskutować, a potem okazuje się w przeciekach, że to wszystko gówno prawda, a finalnych postanowień do dziś nie znamy. To dość zabawne, jak ludzie zasłaniają się obroną demokracji i wolności, a jednocześnie tak bardzo nie szanują ludzi i boją się transparentności. O dyrektywach, które decydują o bezpieczeństwie na ulicach, czasy naszych cenach energii decydują ludzie, których w żadnych wyborach nawet nie wybieraliśmy, a o tym, co zdecydowali, dowiadujemy się dopiero po czasie, kiedy jesteśmy stawiani przed faktem dokonanym. A rozmawiałem z Sośnierzem jakiś czas temu tutaj na kanale, mieliśmy dość ciekawy wywiad dotyczący właśnie Europarlamentu. Okazało się, że tam europosłowie często nawet nie wiedzą, w jakiej sprawie głosują, bo te głosowania są tak bardzo szybkie. A jak ludzie będą się domagać jakichś informacji, to będziemy ich po prostu ignorować. Bo czy Donald Tusk w jakikolwiek sposób odniósł się do doniesień, że Polska jednak nie będzie zwolniona z paktu migracyjnego? No nie. Bo tu nie chodzi o to, co naprawdę się dzieje, tylko o to, co ludziom można wmówić. Zapraszam raz jeszcze na Bądź na Bieżąco Ekstra, na nasz najnowszy podcast. Link w opisie.